Wiem, jaką mogę mieć PR, jaki mogę mieć wizerunek w oczach tych wszystkich ludzi, którzy to oglądają, oczekują tej krwi, to jest normalnie jak igrzyska takie, wiesz.
Czyli ty tak nakładasz tą maskę, idziesz i grasz, bo ci za to płacą.
Tak, tak, ale dzisiaj mówię, że grałem, ale wtedy byłem w tym tak głęboko, że nie byłem w stanie od tego do końca odejść.
Czyli to jest rola. Mm.
Miałem świadomość tego, że to jest złe.
Okej.
Musiałem kłócić się, musiałem robić tę sytuację, musiałem się utrzymać, bo ja z tego zarabiałem niemałe pieniądze.
Mhm. No tak, ale to jest dalej to małe dziecko, które w domu dziecka walczy o przetrwanie.
Tak, tak. I teraz jesteśmy w momencie, kiedy ja cały czas muszę walczyć z tymi ludźmi wszystkimi, krzyczeć do siebie, wyzywać się.
Tak. Mhm.
I zobacz, ja wiem, że to jest złe, ale z tyłu głowy wiem, że mi to robi robotę, że ja tkwię w czymś złym, że robię to tylko dla pieniędzy, ale miałem świadomość tego zawsze.
Mhm.
Po co to robię? Bo dzisiaj już tego nie muszę robić, bo to, co zrobiłem, zainwestowałem, zbudowałem siebie na nowo. Siemanko wszystkim, chciałbym was zaprosić na szczerą, długą rozmowę i bardzo prawdziwą, która mam nadzieję, że dotrze do wielu z was i wyciągniecie coś dla siebie.
Całą rozmowę można zobaczyć na YouTube, Doktor Miłość, rozmowy z Tobą. Dziękuję i do zobaczenia.
Pełna miłości rozmowa.